Dzień dobry bardzo. Właśnie przyszły mi paczki od kolegi sympatycznego Mattynarsona. Przyszło to w takim czarnym, owiniętym, jako jedna paczka. Zaraz będziemy odpakowywać. Hehe, kurka wodna. Małe cięcie. Pierwsza paczka odpakowana. Mamy dużo folii, to się przyda. O kurka wodna! Wow! Wow, chłodzenie procesora. Ekstra, ale czad. Wow. No kurka, ale będzie petarda. Kurde. Stawiamy tutaj ładnie. <laughs> Teraz odpakowujemy następne. Drugie pudełko odpakowane. Co my tu mamy? Papier. Łe, kurde. Co to jest? Zasilacz? Ale wielkie, ciężkie to jest. Kuła. <laughs> Ja pierdolę, nie udźwignę jedną ręką, co to kurwa? Ale fajny, ale kurde czadzior. Wow. Git. Jakoś to przetransportuję na półkę. Jest, ale ciężkie bydle. O, ale będzie zarąbiście. No. Teraz ostatnia paczka. A oto trzecie pudełko. I co my tu mamy? O. Fajna folia. No musiałem. Ła! Pobawimy się później. Tutaj. On aż chce się tak pyk. Ale nie, to się przyda. To się przyda na później. Wow. GeForce GTX 750 Ti. Ja cię kręcę. Patrzcie to, World of Tanks. Moje zombiaki, kurde. Już mi nic jest i do życia potrzebne innego. Jak już jest tutaj na opakowaniu Dying Light i World of Tanks, te dwie gry mi wystarczą zupełnie. Super. Kładziemy na półeczkę. Elegancko. I teraz jeszcze jedna rzecz tu jest jeszcze. Uuu, kurka.
Wow. Nie no, czadzior. Ja ci kręcę. MSI. Ze z takim smokiem strasznym. Uuu. Piękne. I za te wszystkie dary serdecznie dziękuję mojemu przyjacielowi Mattynarsonowi. Bardzo, bardzo ładne rzeczy mi przysłał, które umożliwią mi reanimację tego tu czegoś, co tu stoi. No, dziękuję za jedną rzecz, za drugą rzecz, za czwartą rzecz. Kurde, jaką czwartą? Za jedną rzecz, za drugą rzecz, za trzecią rzecz i za czwartą rzecz. No i za bąbelki będę się tutaj bąbelkował. No to tyle. Dziękuję bardzo. Polecam.